W tym roku jest to trzecia akcja w historii klubu, jest to bodajże czterdziesta druga akcja poboru krwi. Mamy akcje i stacjonarne, i ambulatoryjne, tak jak ta dzisiejsza z użyciem krwiobusu. Cieszymy się, bo to jest pierwszy raz akcja wyjazdowa w Toczyskach. Jest taka nutka niepewności i zastanawiamy się zawsze, czy będzie sukces, czy przyjdą krwiodawcy, no po to, żeby był wynik, tak żeby ta krew została oddana, ale tutaj widzimy, że jest mega frekwencja, społeczność gminy Stoczek Łukowski. My zbieramy dzisiaj krew dla Szymka Kościeszy, który walczy, zmaga się z ostrą białaczką.
E, frekwencja na razie dopisuje, dopiero zaczęliśmy, no jak widać z tyłu jest kolejeczka, przygotowaliśmy bardzo dużo różnych rzeczy. No, kawę, herbatę, zimne napoje, ciasto, pierogi, pyzy, e, pajda chleba ze smalcem. Jak jest człowiek w potrzebie, staramy się pomóc. To już nie pierwsza nasza akcja charytatywna. Uczestniczymy no, prawie w każdej. W miarę naszych możliwości, ale bardzo często.